Cześć! Nie wszystkie mniejsze i większe organizmy żywe, które spotkacie w swoim ogrodzie, chcą Was od razu pożreć lub ewentualnie chcą zjeść Wasze kwiatki i inne uprawy. Tak jest w przypadku bohatera naszego dzisiejszego odcinka, a jest nim jaszczurka zwinka. Jaszczurki zwinki są naturalnymi sprzymierzeńcami ogrodników, ponieważ są drapieżnikami i żywią się różnorodnymi bezkręgowcami, które często uznawane są za szkodniki. Do głównych korzyści posiadania jaszczurek na swojej działce należą między innymi przede wszystkim naturalne zwalczanie szkodników. Głównym elementem diety jaszczurek zwinek są owady i inne małe bezkręgowce. Skutecznie polują między innymi na ślimaki, zarówno te w skorupach, jak i te nagie, pajęczaki, chociaż pamiętajmy, pająki, mimo iż są brzydkie i okropne, to jednak również są one pożyteczne. Owady. Bogata gama owadów. Zjadają wiele gatunków owadów, w tym muchy, chrząszcze, gąsienice, a także pluskwiaki. Co ciekawe, w diecie jaszczurki zwinki są również opuchlaki, czyli zmora naszych różnych roślin ozdobnych. Do tego dochodzą także bezkręgowce. Małe jaszczurki mogą polować między innymi na stonogi czy też wije. Jaszczurki zwinki preferują środowiska, które są zróżnicowane, mają dostęp do słońca, kryjówek i odpowiedniej ilości pokarmu. Ich obecność w ogrodzie świadczy o tym, że jest to miejsce przyjazne dla dzikiej fauny, wolne od nadmiernego stosowania pestycydów i innych chemicznych środków ochrony roślin. Jaszczurki zwiększają różnorodność biologiczną ogrodu, co jest kluczowe dla stabilności ekosystemu. Ich obecność przyciąga również inne gatunki zwierząt, które są częścią łańcucha pokarmowego. U mnie na przykład pojawiły się zaskrońce, które zjadają niestety jaszczurki zwinki. Do tego są one fascynującymi stworzeniami do obserwacji, szczególnie dla naszych najmłodszych. Pozwalają na naukę o przyrodzie i o zachowaniach zwierząt w naturalnym środowisku. Są płochliwe, ale przy odrobinie cierpliwości można podziwiać ich codzienne życie. Jednak mimo swojej szybkości i zwinności, jaszczurki zwinki mają wielu naturalnych wrogów, co jest typowe dla zwierząt znajdujących się w środku łańcucha pokarmowego. Główni drapieżnicy to przede wszystkim ptaki drapieżne. To jedni z najważniejszych wrogów jaszczurek. Jastrzębie, sokoły, pustułki, a także krukowate, wrony czy sroki oraz bociany mogą polować na jaszczurki. Do tego dochodzą również węże. Węże są jednymi z głównych drapieżników jaszczurek. W Polsce na jaszczurki zwinki mogą polować zaskroniec zwyczajny czy żmija zygzakowata. Ssaki drapieżne, mniejsze drapieżniki, takie jak łasice, kuny, jeże, a także lisy mogą zjadać jaszczurki. Pamiętajmy również o naszych zwierzętach domowych. Niestety tutaj niechlubnie zasłużyły się koty domowe, które również są zagrożeniem dla jaszczurek. Sam niejednokrotnie widziałem, jak mój jeden czy też drugi kot ganiał za jaszczurką, odrywał jej ogon i robił różne inne nieprzyjemne rzeczy. Jak widzisz, nawet bez ludzkiego udziału lista naturalnych wrogów jaszczurki zwinka jest dość długa, dlatego zostaw ją w spokoju i pozwól jej w spokoju żyć, a ona na pewno ci się odwdzięczy. Aby zachęcić jaszczurki zwinki do osiedlania się w ogrodzie i zapewnić im bezpieczeństwo, warto stworzyć dla nich odpowiednie warunki, takie jak sterty kamieni, gałęzi czy nieuporządkowane zakątki, które zapewnią im schronienie. Dzięki i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!